Siemano kolano, dziś widzowie miałem pewien plan, bardzo sprytny, ponieważ jeszcze nikt nie trollował Robcia w taki śmieszny sposób, że ktoś przebrał się za jego dziewczynę, a ja znalazłem w laboratorium Ptycha projekt robota Robcia. Patrzcie na to, jest to cały Robcio rozpisany na jego małe kawałeczki, są tutaj jego gąsienice, moduł napędowy, jakieś płyty podstaw, wszystko bardzo skomplikowane i z tego co widziałem, to właśnie w tym miejscu ostatnio Ptycho naprawiał Robcia, więc co wy na to, gdyby wziąć ten projekt, wrzucić go tutaj do tej maszyny, prze, nie wiem, zapisać tutaj ten projekt i połączyć go z jakimiś różowymi barwnikami. Czy wtedy zmienię się w robota różowego? Ja to chcę przetestować, więc widzowie, zbierzmy sobie tutaj e, różowe kwiatuszki i spróbujmy to zrobić. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Czy będę różowym robotem, który będzie mógł trollować Robcia, że jest dziewczyną, i zobaczymy, co wtedy Robcia zrobi. Sprawdźmy, dobra, mamy takie różowe kwiatki. O, idealnie, jest różowy barwnik. No to chyba super. Weźmy teraz ten projekt, który tutaj jest wyświetlony, ok, i dodajmy go na sam środek tego dozownika. O, właśnie w ten sposób. No i teraz możemy sobie na luzie wypełnić to tym barwnikiem. O, akurat po trzy, po trzy sztuki barwnika. Ok, zapiszmy sobie szybciutko tutaj coś, że e, e, program aktywacja, e, tak, tak, program aktywacja, aktywuj go. I teraz musimy wejść w to miejsce. Mam nadzieję, że nie zostanę tym robotem na zawsze. Najwyżej trzeba będzie się poprosić Ptycha o pomoc, ale, ale spróbujmy. To jest dla, dlatego, dla was to robię, dla dobra śmiesznego odcinka. Spróbujmy, czy to wyjdzie, czy zmienię się w dziewczynę Robcia. Klikamy ten przycisk. O, oj, dobra, czekaj. E, mam wrażenie, że jakoś tak niżej wszystko widzę. Chwila, czy ja się zmienię... <gasps> Jestem Robciem w wersji dziewczęcej! Co jest grane? Ej, czy to oznacza, że mógłbym zrobić armię robotów? E, no dobra, to jest troszeczkę strachliwe. Ale mm, słuchajcie, w takim razie z, jeszcze, jeszcze nie wszystko, jeszcze nie skończyłem tego. Będę musiał zmienić sobie jeszcze tak, głos oraz e, włosy, włosy. Muszę dodać sobie włosy, żeby były bardziej dziewczęce, więc pójdziemy sobie do fryzjera. Ostatnio u fryzjera robiliśmy sobie nasze nowe fryzurki, więc szybciutko sobie trochę skoczmy, dodamy sobie taką super fa fancy, fajną fryzurkę, która będzie pasowała do dziewczyny Robcia i on się musi w nas zakochać, no po prostu musi. No dobra, więc wchodzimy tutaj i szybciutko muszę sobie sam to ogarnąć. O, było to gdzieś tutaj, patrzcie, to jest ta fryzura i wezmę sobie czerwony kolor tej fryzury. Dzięki temu, no tutaj widać mojego skina, ale ogólnie będzie to działało na skinie robota, bo ja tylko założyłem, jakby jest, mam założonego jakby takiego robocika na sobie. To nie jest prawd- prawdziwy robot, nie jestem prawdziwym robotem, jakby co, jestem prawdziwym człowiekiem. No i dzięki temu, że to zrobiliśmy teraz, o tak, mamy to, mamy takie super włoski, normalnie jakie potężne. Czy Robcio się w nim, we mnie zakocha? No musi chyba się we mnie zakochać, dlatego chodźmy go gdzieś tam złapać, ale jeszcze...
O, o jeszcze, <clears throat> halo, <laughs> hejka, Jestem Robcia! <laughs> Super działa! Ostatnio wypiłam wojanka! <laughs> Wojanka z Żabki i z Biedronki. No dobra, idziemy, idziemy szybciutko do Robcia. Okej, jest domek Robcia, ale... <clears throat> Czekaj.
Dobra, widzowie, bo nie chce mi się gadać cały czas tym głosem. Słuchajcie, ja poczekam, aż Robcio opuści swoją hacjendę, a wtedy wejdziemy do środka jego domu i go zaskoczymy w ten sposób. Nie możemy tam się pojawić tak o z dnia na dzień. Musi złapać, musimy złapać ten luz z Robciem. O, dobra, jest, jest tam, jest tam, zobaczcie.
Musimy sobie pójść do Ptysia, bo obiecałem, że przyjdę od razu dzisiejszego dnia, więc idziemy.
<laughs> Dobra, patrz, poszedł do ptycha, więc my teraz szybciutko idziemy tutaj, o tak, do jego domku. I powiemy, nie wiem, że, e, nie wiem, zobaczyliśmy taki piękny domecek i nie, nie mogliśmy się powstrzymać, musieliśmy tutaj wejść. Więc, uuu, ale tutaj dużo rzeczy, no, takie rzeczy będziemy gadać, więc, o, będziemy tak sobie siedzieć, a Robcio pojawi się tutaj i się bardzo mocno zdziwi. No dobra, no to teraz muszę...
Muszę tylko um, zmienić sobie głosik, okej. I poczekać na robocika, tak, w tym czasie...
Ptysiu, oczywiście, że ci to przyniosę. Już idę do swojego domku. Dobra, gdzie ja to schowałem?
Dobra.
To było gdzieś tutaj u góry. I schowałem to chyba... Nie, tego tutaj nie... Zaraz! Co?
Na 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 na.
Y, y, co tu się dzieje? Kto tu siedzi na moim komputerze? Kto, co ty patrzysz?
E, e, dzień dobry, jestem robot... Jestem Robcia.
Co?
Robcia.
I, i, i ty, ty wyglądasz tak samo jak ja w tym momencie.
Tak.
Jeden do jednego, tylko jesteś różowa.
Tak, bo jestem robotem.
To jest, to jest, to jest możliwe? A kto cię stworzył?
E, ja zostałam stworzona przez jakąś naukowczynię. Szalona naukowczynia.
To jest całkiem dziwne, musimy iść do mojego przyjaciela, chodź za mną, e, musimy to zobaczyć, bo e, nie, nie przypomina mi się, żeby był jakiś jeszcze inny robot oprócz mnie, e, ale to w sumie super się składa, że jesteś robotem.
O. Mm, wiesz co? Mm. Przez przypadek tutaj weszłam na tą wioskę i zobaczyłam domek takiego pięknego przystojniaka. Uuu.
Dziękuję, bardzo mi miło słyszeć takie miłe rzeczy, ale wiesz co?
Uuu.
Ja muszę uważać, więc chodź, y, pójdziemy do mojego przyjaciela i on z, y, na różne złe rzeczy.
A na co? Na co uważać?
Pójdziemy teraz do mojego przyjaciela.
A co, że ja jestem zła?
Nie, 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 nie chciałem tego cię urazić, przepraszam bardzo.
Ja? Mogę stąd pójść w każdej chwili! Mogę stąd, mogę stąd odejść!
Nie, nie smuć się na mnie, proszę, przepraszam. Nie chciałem być mi...
Skoro nie chcesz mnie, to, to ja odchodzę!
Nie, proszę, zostań, mam dla ciebie super napój, wojanka.
O! O! Co to? Gdzie taki e, wojanek można go zdobyć?
Tutaj w tym pięknym, wielkim sklepie, w Biedronce.
Uhuhu, ej, dobra! Fajnie, dzięki, ale no dobra, no dobra, e...
A teraz musimy iść do mojego przyjaciela, bo on musi zobaczyć, czy nie jesteś czasem zawirusowana, bo ja kiedyś byłem i to będzie po prostu wielki problem.
Co? Co? Ja zawirusowana?
A jak...
Coraz bardziej mnie denerwujesz, no ale dobra, chodźmy do tego przyjaciela, Ale już go nie lubię.
Super! Ptysiu, Ptysiu, przyszedłem do ciebie z powrotem.
Co ty, Robcia?
Patrz kogo mam, patrz kogo mam!
Ko kogo ty masz?
No zobacz, to jest różowy robot!
Witam. Jestem Robcia.
O, jak niech mnie kule biją! Kim ty jesteś? Co ty robisz z moim robotem?
Jestem Robcia.
Nie mów tak, nie mów tak do niej, ona jest miła dla nas!
Robcio, masz zakaz... Masz zakaz spotykania się z innymi robocikami, tym bardziej damskimi robocikami. Co ty sobie wyobrażasz, co? A kim ty jesteś?
E, jestem Robcia, a ty kim jesteś?
Ja jestem Wojan, miło mi cię poznać. Nie no, jestem ptyś, to, to, tak to był taki żart.
A kim jest Wojan?
E, nieważne, taki typek jeden. E, słuchaj, skoro ty jesteś tutaj na Wojanowicach, to po pierwsze, jak się tu dostałaś?
Ja przyszłam tutaj daleka, daleko.
No? E, daleko, daleko.
Stworzyła, stworzyła ją szalona naukowczyni, bo tak powiedziała mi przed chwilą.
To!
Podobno szalona naukowczyni powiedziała, że jej mąż, szalony naukowiec, gdzieś tutaj jest.
A zna... O, o, o nie! O nie, o nie! Szalony naukowiec! Nie, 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 szalony naukowiec! Szalony naukowiec! Co tu robi Nubek?
Eee, kim ten debil jest?
E, o kurczę, co tu się dzieje?
E,
A to kto to jest?
To...
Patrz, Ptyś, patrz, Nubek, mamy nową
e, Nubek! E,
Eee,
przyjaciółkę!
tak, stworzyłem nowego robota, Nubek!
Eee,
Jesteś moim robotem, jak coś udawaj, że jesteś moim robotem.
co?
e, okej.
E, no, stworzyłem nowego robota, to jest Robcia!
Dziew... Chyba oszaleliście wszyscy, dziewczyna, robot, a pomyślałeś, że mi może jeszcze za chwilę dzieci będą robot i co, całe roboty przejmą Wojanowice? Nie, to jest do wyrzucenia.
Nubek, a powiedz mi, jak myślisz, pasujemy tutaj do siebie?
Ban, ban, co?
Wyglądamy podobnie?
Nie.
Ej! Przestań tak mówić!
E, nie. <laughs> To się nie podoba chyba.
Ej, Robcia, ty lepiej nie bij mojego robota, bo pamiętaj, że ja tutaj jestem władcą tej wioski, więc ja cię mogę stąd wykopać w trzy sekundy.
Ale on mówił o tym, że mam jakieś zarazki!
Ej!
Z wirusy?
Tak, tak, bo musisz sprawdzić, bo ja też miałem wirusy, jak tutaj przyszedłem, więc
Ty chamie!
Wirusy?
upewnijmy się,
Nie.
Ty chamie!
żeby ona nie miała.
Jak tak możesz mówić?
Nie, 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 dobra, dobra! Robcia!
Przepraszam, przepraszam!
Jak tak możesz mówić? Wy, wypraszam to sobie!
Proszę, Robcia, ogarnij się i zostaw...
Wypraszam to sobie!
Już nie będę!
Dobra, nie, Robcia, ty serio jest to coś nie tak. Ja cię biorę do laboratorium i trzeba cię wziąć na badanie programem antywirusowym.
Uuu! Ratunku!
Żadne ratunku, ja ci krzywdy nie zrobię, muszę przebadać, czy jest...
Ratunku, szalona naukowczyni, ratunku!
Ale, ale, a czy...
Szalona naukowczyni?
Może Ptysiu zostaw ją jednak, bo ona chyba tego ewidentnie nie chce.
Ty! Maślana...
Słuchaj, Robcio, jeśli ma być nowy robot na Wojanowicach, to on musi być zdrowym robotem bez żadnych wirusów, więc trzeba i tak ją przebadać, ale a propos szalony...
Ja nie mam wirusa! Ja mam zaprogramowany
No.
Ty!
program miłości!
To... Program miłości?
Na pewno ma wirusa, ona jest od szalonego naukowca.
Słyszeliście? Słyszeliście? Nie, ona nie jest od szalonego
Yy, pro...
Wow, kwiatki!
naukowca, ona jest od szalonej
Kocham
Ej, patrzcie!
naukowczyni.
kwiatki!
Ona lubi kwiatki, ona by się pewnie z Kati dogadała!
No w sumie tak.
Co to jest, Kati?
E, e, Robcia, e, zaraz wszystko ci powiem, ale ja mam pytanie odnośnie szalonej naukowczyni, bo ogólnie szalony naukowiec, no, że tak powiem, no, ym, no nie żyje, e, bo tak
No.
O!
się zdarzyło. E, co?
Nie! Szalona naukowczyni będzie płakać! Ona była w nim zakochana!
No to e, unlucky, ale słuchaj, e, no ona, on nie żyje, a ona żyje?
Ona żyje i ona żyje w krainie kwiatków!
O nie! O nie, Robcio, musimy zrobić sobie bazę, nie może cię szalona naukowczyni dorwać!
Nie, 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 to jest nieważne, ja mam dla ciebie prezent, Robcia,
To...
O!
E?
proszę, to dla
Lobcia...
O!
ciebie.
E...
O, Lopcio oszalał chyba, weź ty na, napraw
Dziękuję!
Ty, Robcio, ale ja ci już mówiłem, że ty masz zakaz spotykania się z innymi robot, robocikami i ona
tego lobota swojego, no.
Hmm.
Nie psujcie naszej relacji!
jest od szalonego naukowca.
To jest nasza
Właśnie, ty za młody jesteś.
A może jakiś...
relacja!
A może jakiś wyjątek od normy, bo ja się przecież u ciebie zawsze słucham, ale tutaj chyba się ciebie nie posłucham.
Dobra, możemy, możemy zrobić tak, że będziesz musieć ją spotykać, jeśli przebadam ją programem antywirusowym.
Uuu.
Dawaj i ją przebadam. Zobaczymy, czy, czy ma jakieś wirusy w takim razie.
Ej, nie!
Dobrze!
Nie mam
I
To.
żadnego wirusa!
zobaczymy... I zobaczymy, jak jest skonstruowana,
Dobra.
Y
czy tak samo jak ja.
Siadaj tutaj.
Nie, nie!
Co?
Nie mogę! Nie mogę przejść przez te badania!
Nie.
Czemu?
Możesz przejść, musisz tam wejść w tej chwili.
Nie, bo, bo
Czemu?
Jak to nie?
powiem wam dlaczego. Bo
Czemu?
Dlaczego?
szalona naukowczyni mi wgrała program antysprawdzaniowy i jeśli ktoś mnie sprawdzi, to wybuchnie cały komputer.
No. Aha.
Co?
Ja cię kręcę, no to w takim razie niestety, ale musimy cię wynieść z Wojanowic. Nie ma miejsca na takie jak ty na naszej
O!
Nie!
wiosce. Co?
Nie! Ratuj mnie, Robcio!
Ptysiu, Ptysiu, zostawmy ją!
Ale jeden robot to jest za dużo, no!
Zostawmy ją!
Ech, dobra.
Jeszcze...
Nie, macie ją zostawić!
Oj, ty...
O tak!
O nie, zaraz wylewam wodę. Wylewam wodę.
Robcio?
Macie zostawić ją! To jest yy, Robcia!
E,
Ona tutaj ma zostać!
E.
e, to ja mam jeden pomysł, jeden pomysł.
Dobrze, Robcio, dobrze!
W takim razie mogę cię przebadać ręcznie.
O!
Nie, w życiu!
Co?
Oszalałeś?
No ale no niestety, no takie są wymagania na wiosce.
Szaleju się najadłeś! Nie będziesz mnie w ogóle dotykać!
Gdyby ktoś to się dowiedział...
Ty jesteś jakiś oblech!
To.
Spadaj stąd!
Ale... Ej! Dobra, Robcio, ty pa pamiętaj...
Yy, Robcia, Robcia, mogłabyś tego nie robić, bo my staramy się tutaj być mili dla nas,
Lola,
No, no właśnie.
yy, wszyscy dla siebie.
ja, ja mam propozycję, maślana.
Robcio, ty się ich słuchasz?
E.
Oni są jakąś mafią! Nie powinieneś się z nimi zadawać!
Ej, co ty tam nagadujesz na nas, ty,
No dobrze, masz rację
Ej!
dziewczynko?
chyba.
Zostaw mnie! Ratuj mnie, Robcio!
Czekaj. Robcio, ty już...
Zostawcie ją! Macie ją zostawić w spokoju!
Ej! Lopcio przesadza. Mi się wydaje, że trzeba założyć kontrolę rodzicielską dla Lopcia, maślana.
Ja też tak myślę. Zero robotów do osiemnastego roku istnienia Robcia.
No?
Ja tak, ja od dzisiaj to
Tak.
Oszaleliście!
stosuję.
Robcia! Robcia, chodź za mną szybko, ja mam pewien pomysł.
Uciekamy stąd!
Patrz, jak możemy łatwo uciec.
Uciekamy stąd!
Ej.
Ja ostatnio wgrywałam...
Oni... Chodź za mną!
O, ale super!
Oni nas nie złapią, już ich nie będzie, szybko uciekamy.
Tak, tak! Ja sobie ostatnio czytałam taki e, artykuł o Romeo i Julii i to prawda, pasujemy do siebie jak Romeo i Julia.
Ale super, to musi być jakiś interesujący pewnie program.
No, no nie, książka taka.
Książka? To jej jeszcze wgranej nie mam w swojej bazie danych, ale pewnie jest bardzo ciekawa.
I
A powiedz mi, ty też musisz uważać na wodę?
ja, e, ja akurat szalona naukowczyni grała mi zaprogramowanie antywodowe, więc mogę wchodzić do wody ile chcę! Woohoo!
Naprawdę tak się da?
Ale ty, a co, ty tak nie umiesz?
Co ty mówisz? Ja niestety nie mogę. Szalony naukowiec mi tego nie wgrał i tak mus...
Eee...
Przerywamy to!
Mamy to!
Tak, tego jest za wiele już.
Wszystko widzieliśmy!
I mamy zdjęcia.
Wszystko widzieliśmy! Byłaś we wodzie, pani Robcioczyni! Pani, e, jak się nazywasz? Robcia.
Lopcia, lopcia to jest.
Właśnie, szalona naukowczyni ci wgrała podobno jakiś system antywodowy, prawda?
Tak, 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 antywodowy, tak!
No to nieźle, ale to w takim razie jakim cudem... Ja wskoczę do tej wody. Ja wiedziałem, że ty byłaś w tej wodzie! Nawet nie mogę cię raz uderzyć, co jest moimi rękoma!
Zostaw ją, ptysiu, zostaw ją,
<laughs> Właśnie.
O!
masz! Napij się, nie będzie ci nic, jak się, jak to wypijesz.
Let's go! Piję wojanka i teraz mi nic nie zrobisz.
Ta sprawa jest bardzo podejrzana. Ja ci nic nie zrobię, uderzę ci do wody i co?
Eee, co?
E, jej się nic nie dzieje, maślana.
Nic.
Bo ona ma taki specjalny program, ptysiu, mi też musisz taki wgrać specjalny
Ten
Właśnie, a
program.
program nie istnieje.
moja szalona naukowczyni mi taki wgrała, a ptyś ci nie wgrał, on cię chyba musi nie lubić.
Ale Robcio!
Chyba to prawda, ptysiu, nie lubisz mnie.
Ale my gadaliśmy! My gadaliśmy o tym, przecież to nie jest możliwe, żebyś ty był wodoodporny, bo masz za dużo y, ustrojstw w swoim y, ciele.
A! Szalona naukowczyni mi tak mówiła na odwrót. To się da bardzo łatwo zrobić, a jak ktoś ci nie chce tak zrobić, to znak, że cię nie lubi.
Dobra, nie, tego jest za wiele.
Ale...
Y, idziemy do Wojana. On zdecyduje, co z tobą.
Do więzi... O, właśnie.
On decyduje, co z tobą.
Kto to wojan? Kto to wojan?
Dobra, Wojan to jest y, zastępca...
Ptysiu, może zostaw ją, bo Wojan powie, że nie chce może kolejnego robota, a my chcemy go
Co?
No i bardzo dobrze,
zostawić.
Ja nie chcę jej zostawić.
na taką odpowiedź liczymy.
Ja się boję Robcia, uratuj mnie, Robcio!
Szybko, zostaw ją, zostaw ją, ptysiu, każę ci ją zostawić, uciekamy, szybko,
Dobra. Czekajcie! Najpierw...
Uciekamy stąd,
uciekamy.
Czy wy jesteście normalni?
Robcio!
Wracajcie tutaj!
Robcio!
Szybko.
Nie, no tego za dużo.
Słuchaj, Nubek, muszę złapać Robcia i zresetować mu mózg. On nie może pamiętać, że ją w ogóle spotkał.
O! Tak, tak, właśnie, właśnie, zróbmy to, no.
Szybko uciekamy. Tutaj uciekniemy i...
Szybko! Tak, tak, tędy!
Z... O, o, o.
O tak, o
I
No kurczę!
tak!
uciekamy dalej.
Ja nie mogę. Dawaj szybko, Nubek, szybko za nimi, szybko za nimi!
Gonimy, gonimy, no!
Musimy złapać Robcia!
Ej, z dala od mojego domu, gdzie oni biegną, no?
Nie złapią nas, chodź!
O nie, są tutaj, musimy gdzieś tutaj tędy jeszcze chyba przejść.
Ej, ty dziewczynko, wyjdź z tego domu w tej chwili, co ty robisz?
O!
Nic!
Szybko musimy tutaj przejść.
E?
Co to za przystojniak?
Ej!
O, a zobacz.
Co to jest?
He, ja takie zdjątko se wywiesiłem, a podoba ci się taki ptyś może?
Ja cię kręcę. Co?
Eee, wow! Mega przystojniak!
Co? Se- serio?
Tak!
Y, czy, czy, ja, czy ja się przesłyszałem? Y, ty, Robcia, mówisz o kimś innym, że jest przystojny?
Eee, wiesz co, bo tutaj...
Czy my, czy my roboci nie powinniśmy się trzymać razem i uważać siebie za najprzystojniejszych?
Ale ten Irokez, jak tylko na niego patrzę, no to, to mi serce się normalnie gorące robi.
Wiesz, Robcia, no... Mi jest bardzo miło, że tak mi mówisz i ogólnie, no tak, no miałem taką fryzurę.
Nie, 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 tutaj y, żadnego, żadnego nie było tego obrazka.
Ej, <laughs>
O, już nic nie ma.
Co ty?
Lopcio jest zazdrosny, Lopcio zazdrosny.
O!
Eee, chwila, chwila, Robcio, czemu ty spaliłeś moje zdjęcie? Czy ty chcesz mieć zaraz wyzerowaną pamięć i nie pamiętać, kim była Robcia?
<laughs>
Oj.
Y, a czy ty chcesz się ze mną pokłócić? Robcia jest moja!
O!
Oni się kłócą.
Dobra, Nubek, ja go biorę, ja go resetuję, on już na serio przesadza.
Cio?
Robcio, szybko usuwać ci pamięć, usuwać pamięć!
Nie! Nie! Nie usuwaj mu pamięci!
O,
Robcio! Pamiętaj o Robci, pamiętaj o Robci!
Y,
e,
hmm, pamiętaj o Robci, dobrze.
jakim cudem, jakim cudem ty programujesz Robcia i co to mu zrobiłaś?
Ej. Lopcio, wyciągnij głowę stąd, co ty szukasz tu?
Robcio!
Robcio!
Ratuj się!
Okej, Robcia, ale jesteś cudowna, wszystko pamiętam.
E, musimy stąd szybko uciekać, Robcio!
To jest podejrzane.
Dobrze, Robcia, już idę za tobą.
Oni coś podejrzewają! Uciekamy stąd szybko, Robcio! Ewakuacja jak najszybciej! O nie!
Szybko, musimy uciekać, żeby nas nie złapali.
O nie, oni...
Może uciekniemy jakoś, o, w tą stronę, to dobry pomysł, to jest idealny pomysł.
Super, super, oni się zaraz dowiedzą czegoś strasznego.
A może ja ci pokażę moją tajną bazę w moim domku i wtedy oni nas tam nie zobaczą.
O! Dobra, jasne, że chcę zobaczyć twoją tajną pozę!
Dobrze, to chodźmy szybko za mną, tylko uważajmy, żeby nas nie śledzili, bo oni są tacy, że potrafią za nami pójść i wtedy będzie naprawdę wielki problem.
Musimy. Okej. Idź, idź, ja zaraz do ciebie przyjdę, okej? Za chwilkę do ciebie przyjdę.
Dobrze, dobrze.
Tak, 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 tak.
Dobra widzowie, ej, jest przypał, bo ja złapałem Robcia i go zaprogramowałem, a programować Robcia może tylko Wojan i Ptyś. To może Ptyś teraz coś podejrzewać, że jest nie tak. Eee, trochę się wkopałem z tym, ale no przecież on chciał usunąć mu pamięć i wtedy cały odcinek by poszedł. Nie wytrzymam, no nie, ale oni teraz coś będą podejrzewać na pewno. Może jak ukryjemy się w tej tajnej bazie, to nikt nas nie zobaczy.
Dobra, <clears throat> okej, okej, już jestem z powrotem.
Gdzie jesteś, Robcia? Bo długo cię nie ma, chodź szybko, chowaj się.
Już tutaj, tutaj! Szybko! Musimy uciec przed ptysiem! On!
Tak, tak, y, a y, skąd ty wiesz, że tutaj trzeba wejść?
A! E, bo mam laser w oczach!
Yy, no dobrze, ty, to w sumie tak też szalon, szalona naukowczyni mogła ci to wgrać, więc chodź tutaj za mną i, i, i słuchaj, tutaj jest moja tajna baza, tutaj wprawdzie było zawsze masę wojanków i postawimy, żeby ich znowu było naprawdę bardzo dużo, żebyśmy mieli co pić.
Tak, tak! Laser w oczach! O! Super! O!
Yy, tutaj jest taki domek, który kiedyś, yy, kiedyś musimy zniszczyć yy, i tutaj, patrz co tu mamy, tutaj mamy nasze ulubione części.
O! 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 Wow! Uwielbiam te części, ja to jem codziennie kilogramami!
Ale super! I tutaj mamy właśnie tę naszą tajną bazę, w której możemy być bezpieczni i nic nam nie grozi. Może stworzymy jakąś swoją bombę atomową różowego koloru i będzie super!
Co to? O! Dobrze! A co to za...
Cały świat będzie różowy.
Co to za portal?
I tutaj jest portal, możemy sobie przejść i tutaj zbieramy uran, który nam posłuży do zrobienia bomby atomowej, ale może, może znajdziemy różowy uran i wtedy zrobimy różową bombę atomową.
U. Yeah. Yeah. Ej, wiesz co, ogólnie ja nie lubię bomby atomowej.
Nie lubisz? No dobrze, to zrobimy w takim razie coś innego, żebyś na pewno to lubiła.
E, bo szalona naukowczyni, ona nigdy nie robiła bomby atomowej, bo ona była dobra, a twój e, szalony naukowiec jaki był?
E, mój szalony naukowiec był bardzo zły. On chciał rozwalić Ptysia, Wojana i Nubka.
E? Co?
Ja na to nie pozwoliłem.
Nigdy w życiu! Szalona naukowczyni by tego nigdy nie zrobiła, ale okej.
To ona musi być super!
Ona jest super, serio, ale wiesz kto nie jest super? Maślana, w sensie ptyś.
Zaraz, zaraz, skąd ty wiesz, że ptyś to maślana?
E, no, e, o, o kurczaki, e, znaczy się, ja, e, e, Bo, bo tak słyszałam, że do niego mówisz, nie?
Nie, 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 coś mi tutaj nie pomoga, nie, inaczej nie pasuje. Ej, chodź tutaj, może pójdziemy do chłopaków i sprawdzimy jednak, y, czy z tobą jest wszystko y, dobrze i w
Nie! E, nie możemy do nich iść.
Mamy ich
porządku.
Halo, halo!
tutaj!
Słuchaj, Robcio, mamy G P S-a u ciebie zamontowanego i nie było was wcale trudno tak znaleźć.
No.
Wszystko fajnie, że nas znaleźliście, ale problem jest z Robcią, bo
Nie, Robcio!
Jak?
Nie!
ona wie, że na ciebie się mówi maślana, a skąd ona ma to wiedzieć?
Nie, bo to... E, ja to, ja to podsłuchiwałam, a tak naprawdę Robcio...
Co?
Nie, nie zdradzaj mnie,
Podsłuchiwałaś?
Nie, nie.
Robcio!
E, Robcio, czy możesz się odsunąć troszeczkę od nas?
Właśnie.
Co?
Hmm?
Dobrze, troszeczkę się odsunę, oczywiście,
Teraz, Lopcia,
Słuchaj, Robcia,
Ptysiu.
będziesz załatwiona.
mamy kilka pytań, no, mamy kilka
<laughs>
Nie!
pytań do ciebie. Co sądzisz o takiej różowej wodzie na przykład?
Zostaw mnie w spokoju! Robcio, ratuj mnie! Ratuj!
O różowej wodzie! <laughs> Cześć, Robcia, jak tam u ciebie?
No właśnie, elo, Lopcia.
Eee, jak wy to zrobiliście?
Ale
Jak mi usunęliście skina Robci?
Słuchaj, Tojtek, zdradziłeś się tym, że zaprogramowałeś Robcia, a doskonale wiesz, kto może programować Robcia, co?
O, <laughs> no dobra, taki głupi troll zrobiłem Robcia.
co to ma być? To nie jest Robcia, tylko Wojan?
Ty dawki pniciu.
Mm, sorry,
Robcio...
Wojan!
nie!
Ja ci dam!
Nie!
Ja ci dam!
Ratunku, nie!
Tak nie będzie żadnego!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.